Hej, hej, hej. Cześć kochani moi, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia. Dzisiaj mamy 24 dzień zdrapmasów, czyli dzień Wigilii. Mam nadzieję, że chociaż część z Was znajdzie dosłownie chwilkę. Postaram się jak najsprawniej to podrapać, <laughs> bo wiem, ile jest rzeczy do zrobienia. Widzę to po tym, jak z mamą non-stop w kuchni siedzimy i szykujemy się na te święta. Dlatego też na dzisiejszą zostawiłam, na dzisiejszy odcinek tylko 4 paczuszki, co by było szybciej. Wczoraj mieliście ich troszeczkę więcej. I biorę się za odpakowywanie. Kochani moi, pierwsza paczuszka jest od MeriiMario. Wysypujemy. <laughs> O. Do Marzenki i do Mariusza serdecznie Was zapraszam na kanał. Dla Was, kochani, ogromniaste serducha. Bardzo dziękuję za przesyłeczkę. Radosnych świąt, szczęśliwego nowego roku. Przepiękna karteczka na pamiątkę. I miłych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku życzą Meri i Mario. Bardzo Ci, Marzenko i Mariuszu, dziękuję za pamięć, za przepiękną karteczkę do kolekcji. <laughs> I patrzymy, co dalej. Mamy pastylkę miętową. Bardzo dziękuję. Mamy renifera. Uwielbiam to. Uwielbiam. Kocham, kocham, kocham. Kupywałam sobie, jak byłam w Topazie do szamania. <laughs> Mam przepiękną, zobaczcie, zawieszkę na choinkę w kształcie choinki. O, jak pięknie błyszczy. Śliczne. Kocham wszystko, co się błyszczy. Mamy takiego Mikołaja. Oj. <laughs> Fajny, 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 bardzo fajny, bardzo dziękuję. Mam cukiereczka też z Mikołajem, Mikołajki. I mam taką gwiazdeczkę, też jakiś cukiereczek. I jeszcze mam zdrapeczki, zobaczcie, mam plaster miodu z numerkiem 3 i ekstra pensję z numerkiem 21. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jest mi naprawdę przeogromnie miło. Zabieram się za drapanie. Wiecie co, ja wzięłam sobie długopis, bo mówię, a może to będzie lepsze od tej monety. Jak się nie sprawdzi, no to trudno. <laughs> Ale może się uda. Zobaczcie, że idzie. Mamy tutaj portfel, dwa portfele i to jest plaster. Mamy złoto, moneta, drugie złoto i gwiazdka. Gra trzecia, mamy monetę, ul. Mamy drugi ul, koniczyna i plik. Gra czwarta, mamy monetę, ul, plaster, jest drugi plaster, koniczynka i skrzynia. W grze piątej safe, drugi safe, koniczynka, złoto i plik, ale nas tutaj trolują, po dwa symbole dają. <laughs> Ale jak wszystko będzie puste, to ja się tym w ogóle nie przejmuję i wy też się w ogóle nie przejmujcie, bo mówię, dla mnie najważniejsza jest pamięć i te przepiękne karteczki. I tutaj mamy gruszkę, pierwsza zdrapeczka pusta. No i karteczki do mojej kolekcji, oczywiście. <laughs> Ale powiem Wam, że jest okropna pogoda. Okropna. Co my tutaj szukamy? Wygrywających liczb. No, dwa razy napis pensja raczej nierealne.
Oj, to chyba już nie przejdzie tym. Niedobrze. <laughs> 29, 22, 4 i 12. A mamy tak, ósemeczka, nie mamy. O, czwóreczkę mamy. Super, zobaczcie. Jest wygrana, ale fajnie. <laughs> Naprawdę się cieszę. 24, 17, 31, 30, ekstra pensja, szósteczka, 25 i siódemeczka. Dobra, pod czwóreczką mamy piątaka. Super. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Mam przepiękną karteczkę, zdrapeczkę na pomnożenie, słodkości i ozdoby na choinkę. Bardzo się cieszę. Przepraszam, jak się duszę, to zatrzymuję, żebyście tego nie musieli słuchać. Tutaj sobie odsunę na boczek. Kolejna przesyłeczka jest od Małgosi, od mojej Wicki Gosi. Pod filmikami Gosia jest po prostu jako Gosia. <laughs> I tutaj mamy, już kopertę odkładam. Mam przepiękną karteczkę, zobaczcie, też się błyszczy. Otwieramy. Pełnych radości, spokoju i szczęścia świąt Bożego Narodzenia, obfitości łask Bożych i wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku życzy Wicka MG. Gosiu, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Przepiękna karteczka. Zostawiam sobie ją oczywiście na pamiątkę. No, zbieram te kartki. Kocham, kocham, kocham kartki. Mamy tutaj takiego Mikołaja. <laughs> Okej, ale fajny. Bardzo dziękuję. Dalej mamy tutaj, zobaczcie, taką do torebki persiwkę. Persiwki niebieskie bardzo pięknie pachną. Ja mówię, z persiwek mam wszystkie, bo wszystkie pięknie pachną, więc jak ktoś się zastanawia, jakie perfumy w ciemno wziąć sobie z Avonu, to persiwki jak najbardziej polecam, tak samo Laki i tak samo tę Ewę, jakkolwiek to się wymawia. Bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze mamy zdrapeczkę. Czekajcie. O. <laughs> Jeszcze mamy zdrapeczki Super Linie i Królewska Gra. Królewska Gra z numerkiem 84, linię z numerkiem 42. Ogromne serducha dla Ciebie, Kosiu, za pamięć. Bardzo, bardzo mi miło, bardzo dziękuję. I biorę się za drapanko. Tutaj szukamy diamenciku. No jak jest diamencik, to jest wygrana. A mamy tak, moneta, worek, perła, złoto, worek, kolczyk, no i naszyjnik. Widać? Widać. Troszeczkę odbija. I super linię zobaczymy. Tutaj mamy tak koronę. Będziecie dobrze widzieć? Będziecie. Jest korona. Powiem Wam, że chodzę w takim, o, co to jest? Polarze. On jest mega, mega ciepły. No spróbuję się tak nagrzewać, żeby było naprawdę bardzo gorąco, bo kaszel już mi trochę zmalał i teraz znowu jest taki bardzo duszący i męczący. Stąd też te przerwy w odcinku, w tych nagraniach. Za co bardzo Was przepraszam, no bo ja wiem, że to może być drażniące.
Ale to już jest tak duszące, że no nie, no. Muszę zastopować, bo masakra. <laughs> Także no na święta, zobaczcie, cały miesiąc mi trzyma, to jeszcze na święta mi w prezencie ten kaszel został, a co? Nie jestem zachwycona. <laughs> Dobra, księżyc. No powiem Wam, że ten długopis się spisuje. Tutaj mamy kwiatuszek. I tu, i tutaj. Leżak. Leżak jest tutaj, tutaj. Ja jeszcze spróbuję to przyspieszyć. Znaczy, no na pewno troszeczkę przyspieszę, no bo żeby to za długo nie trwało. Tutaj mamy słoneczko. O, cyk, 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 cyk. Parasolka. W tym roku właśnie tak dużo łatwiej, bo wujek zrobił farsz na pierogi i odchodzi właśnie jedna robota. A ja jeszcze muszę na szybkości, dopiero jest rano, więc zdążę lecieć i tradycyjnie kupić mu skarpety pod choinkę, bo nie mam dla niego nic. Całkowicie mi to wypadło z głowy, gdzie ja naprawdę staram się pamiętać o wszystkich i dla wszystkich robić prezenty. Lody. Tutaj dalej mamy czapkę, balony. A tak się super składa, że mojemu tacie się udało do ciotki dostać, a ciotka z fryzjerką, żeby go na święta trochę tam przystrzygła. I tata będzie do niej jechał, bo tam mu powiedziała, nie pamiętam o jakiej godzinie, coś w granicach 12 czy 11. No dobra, mniejsza o większość, ale właśnie będzie jechał. To ja z nim szybko podskoczę i może gdzieś mi się uda trafić. Kupić, kupić, nie trafić, kupić. Nie umiem mówić, ale to już wiecie. Mamy arbuzika. I tutaj, dobra. Serduszko nie mamy. Wiatraczek jest tu. Klapki są tutaj. Przedostatni symbol to jest słonik. Słonika mamy i tu. I tutaj. I ostatni symbol to dzwonek. A dzwonka to ja nie widziałam. Jeszcze szybko po kontrolnych sobie polecę. NAY, czyli pustaczek. O, odkładam. Pustaczki, tak się śmieję, że też są fajne, bo będą na rozpałkę. <laughs> O, tutaj nie mogę z drugiej strony pokazać, bo jest adres. Ale wyciągam. Oj, oj, oj. O, kocham, kocham, kocham. Tak samo jak te reniferki. <laughs> I to jest przesyłeczka od Moniki z kanału Monisia Drapie. Tutaj mamy szokobonsy. Mamy mocno mleczna z orzechami laskowymi czekoladkę. Bardzo serdecznie dziękuję. Te szokobonsy to jeszcze uwiążę i... O, jak pięknie. Zobaczcie, jak to się błyszczy. Pięknie, pięknie, pięknie. No, przepiękne. Ja to mam słabość do wszystkiego, co się błyszczy. A co to tak jakoś tak?
O, odkładam kopertkę. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. No i też się błyszczy, Boże, jak wy wiecie, co ja lubię. Wszystko, co się błyszczy. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem, naprawdę. Najszczęśliwszym na świecie. <laughs> Tutaj mamy Kocham zimę i Gwiazdka z nieba. Do drapania bardzo, bardzo dziękuję. I tutaj mamy tak, świąt białych pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, pełnych niespodziewanych prezentów. Nie umiem czytać. Świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję na nowy rok, żeby był jeszcze lepszy niż ten, który właśnie przemija. Bardzo, bardzo dziękuję za piękne życzenia. O, jeszcze tutaj są. No, świetne są te naklejki. Cudo, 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 piękne, piękne, piękne. Bardzo dziękuję. Gdzie odkładam kartki? Tutaj. Dobrze. I drapniemy sobie, kochani. Kocham zimę najpierw. Może ja to przybliżę. O, pięknie. Już się ubrudziło od tego drapania. <laughs> O, szukamy 23 i dziewiąteczkę. A mamy tak, 24, 25, 22, <laughs> jeszcze brakuje 26 i 21, 29, 11 i 14. Odkładamy na boczek. Dobrze, i teraz mamy gwiazdka z nieba z numerkiem 27. Szukamy wygrywających liczb albo gwiazdeczki. I tutaj tak, 12, 34, 26 i 14. Szukamy. O, a mamy 25, 21, 16, 32, 17. O, pięknie, jest gwiazdeczka. Super. <laughs> Bardzo się cieszę. 13 nie mamy, 28 nie mamy, 24 i 29. Oglądałam odcineczek właśnie u Marzenki i Mariusza, że też w gwiazdeczce wpadła gwiazdka. Super. <laughs> I mamy piątkę na pomnożenie. Bardzo, bardzo z całego serducha Ci, Moniko, dziękuję i Twojemu mężowi Sebastianowi również. Serducha jeszcze raz dla Was, bo nie wiem, czy pokazywałam, czy nie, a nie chcę pomijać. Nie, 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 nie. I ostatnia przesyłeczka, kochani, to jest od mojej widzki Iwony Zielińskiej. Iwonko, bardzo serdecznie Ci dziękuję, kochana. Na szczęście doszedł list. <laughs> Nikt nic nie podwędził. Także super. To już jest ostatnia karteczka. Nic więcej do mnie nie doszło. Także właśnie a propos tego, co wczoraj Wam mówiłam, że jeżeli ktoś mi coś wysłał właśnie na stary adres, a nie widzieliście w tamtym odcinku i w tym, no to znaczy, że to pewnie Wasza paczka została potraktowana tak, jak została potraktowana. Ja tego nie popieram. Wręcz bulwersuję się, bo naprawdę napisać do kogoś, słuchaj, ja Ci przytrzymam, odbierz sobie, przecież Łukasz by pojechał i odebrał, wystarczyło naprawdę napisać, to żaden problem.
Ale no dobra. Wracając do Iwonki. Iwonko, ogromne serducha dla Ciebie. Serdecznie Ci dziękuję. Przepiękna karteczka. I tu też jakbyście tak, jakby Wam to pokazać. Nie da się, <laughs> bo jest flash, ale ta tutaj też błyszczy, błyszczy, błyszczy. O, błyszczy, błyszczy, błyszczy. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. O, i mamy zdrapeczki, o, i pieniążyki. Niech święta Bożego Narodzenia upłyną w miłości i radości wśród dźwięków kolęd, śmiechu domowników i zapachu świerkowych gałązek. Oraz szczęśliwego nowego 2023 roku życzy Iwona Z. Inowrocław, 24 grudnia. Iwonko, z całego serducha Ci bardzo dziękuję za przepiękną karteczkę. Będzie na pamiątkę. Tutaj mamy co? Mamy gwiazdkę z nieba i dyszkę. Skromna cegiełka dla zwierzaków. Dobrze, dobrze, czyli gwiazdka, wygrana z gwiazdki jest dla zwierzaczków plus dyszka. Ja to sobie dopiszę, bo ja wszystko notuję w moim kajeciku, żeby na takie główne podsumowanie było, więc to zdrapiemy w pierwszej kolejności. A tutaj dla mnie są szczęśliwe linijki z numerkiem 5. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj, o, a mam taką specjalną kopertę na pieniążki z wymienionych zdrapek, zdrapanych, to akurat wrzucę do środka. I mamy ostatnią sztukę, zobaczcie, z numerem 50. No i zobaczymy, czy tutaj uda nam się kopertę dla zwierzaczków jeszcze w jakąś fajną wygraną uzupełnić. 26, 14, 1 i 3. I tutaj mamy 27, no nie, 24, 4, 34, 28, 2, 15, 32, 23 i 21. Patrzę, czy w tamtej dobrze zdrapałam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, więc niestety ta zdrapeczka jest pusta, ale dyszkę do koperty dla psiaków na karmę <laughs> wrzucę oczywiście i dopiszę. Bardzo, bardzo dziękuję. No i tutaj ostatnia zdrapeczka z ostatniej karteczki. Szczęśliwe linie z numerkiem 5. Ile to już trwa? 20 minut, więc ja tu troszeczkę przyspieszę, ale też chcę przyspieszyć tak, żeby można było mnie oglądać na przyspieszeniu. No bo to jest rano, to jeszcze jest dużo, dużo roboty. Jak ktoś właśnie sam przyrządza, a nie jedzie na gotowe, no to właśnie. Ja wiem, ja wiem, kochani moi. Cytrynka. O. Dalej mamy złoto. Dobrze. Kolejnego mamy kraba. Ok. Kości tu ominęłam. Tak mało, taka mała zdrapka już omijam. Słonik jest tu i tu. I już. Dalej mamy sakwę. Winogronko. Ok. Księżyc. Ananas.
Wiśni nie widzę. Dzwoneczek jest. Dalej mamy koronę. Bardzo lubię te linie. Nie wiem dlaczego. I tak samo małe te krzyżóweczki. Trefl. Gruszka. Teraz mamy ten diamencik. Nie, nie mamy. Śliwka. Słoneczko. O, banan daje nam linię, ale fajnie. <laughs> O, tu tęczę pominęłam. I ostatni symbol. Arbuz mamy tu i tu, i pod tą linią. Wow, pięknie, 15 zł. Można tyle wygrać, czy coś źle zdrapałam? No można. Dobra, banan był, słoneczko było i kości były. No to super, bardzo się cieszę. Mam tutaj NN. Nie znam aż takich kontrolnych, żeby wiedzieć, czy wszystko jest dobrze zdrapane, ale wydaje mi się, że chyba tak. Także bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Ja już tutaj układam karteczki i zaraz do Was przychodzę. Dobrze, mam tutaj przepiękne karteczki. Wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za pamięć, za karteczki, za słodkości, za ozdóbki choinkowe. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze, zobaczcie, kolejną dyszkę dla naszych psiaków, za co też serdecznie dziękuję. No i w sumie dużo zdrapeczek dzisiaj było, oj, chwajtnęłam. Mamy aż 3 zdrapeczki wygrane, bardzo dziękuję. Tutaj mam od Iwonki wygraną pod jedną linią 15 zł. To jest naprawdę super wygrana jak na tą zdrapkę, bo to jest maluszek. Od Moniki i od Sebastiana mam pod gwiazdeczką piątaka na pomnożenie, to już mamy 20 i od Marzenki i Mariusza mamy piąteczkę, czyli mamy 25 zł na pomnożenie. Naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. Myślę, że to chyba ta moneta jest taka szczęśliwa, bo ona naprawdę daje coś wygrać, chociaż w sumie długopisem wydrapałam linię. A tak, jako ciekawostka, właśnie nie wiem, czy to nie jest od Mary Mario długopis. Od kogoś z paczki na pewno dostałam, wygrałam i powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych długopisów. Dobrze, ja na tą chwilę kończę, ale jeszcze do Was przyjdę z życzeniami, tylko muszę je sobie zapisać na kartce, bo nie jestem najlepsza w składaniu życzeń. Słyszymy się za momencik.
Nie jestem najlepsza w składaniu życzeń, ale wszystkim chciałabym życzyć zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Wiecie, no zdrówko jest w tym momencie najważniejsze, bo bardzo, bardzo dużo ludzi choruje. Także to jest takie główne życzenie. A oprócz tego, o widać mnie, hejka, <laughs> pięknych prezentów, wspaniałych wspomnień i wszystkiego, wszystkiego, o czym sobie marzycie. Wesołych świąt, kochani. Buziaczki. Pa, pa.